Cześć, witajcie na kanale Nano Serwisu. Mam na imię Marek. Naprawiamy na kanale e, przeważnie laptopy, głównie laptopy. Zdarzają się również zasilacze i inne urządzenia, ale głównie to są te urządzenia, czyli przenośne komputerki, zwane dalej laptopami. Dzisiaj mamy takiego pacjenta, to jest Dell Inspiron piętnaście seria trzy tysiące na procesorze Ryzen z grafiką Radeon. Co mu dolega? Po podłączeniu zasilacza e, on nam chyba nie ładuje baterii. Nie, nie ładuje baterii, nie ma odzewu na kontrolkach, a kontrolka na zasilaczu nie przygasa, czyli nie ma zwarcia na głównej linii zasilania prawdopodobnie, albo nie ma zasilania jeszcze w okolicach gniazda. Z tym, że laptop się w ogóle nie chce włączyć, nie ma żadnych sygnałów z BIOSa. Trzeba po prostu do niego zajrzeć. Ok, podłączę inne źródło zasilania dla pewności. Będzie to inny zasilacz z innego, z, z mojego tutaj źródła. Oczywiście, oczywiście drugi zasilacz to oryginał tej samej mocy. Kontrolka się pali, świeci się. Miernikiem już zdążyłem sprawdzić tamten zasilacz, ale dla pewności sobie jeszcze sprawdzę tego. Próbuję włączyć sprzęt i nic się nie dzieje niestety. Dalej to samo. Dobra, trzeba otworzyć tą dolną obudowę tutaj, bo tu się dolną obudowę ściąga, palmerc zostaje. No i trzeba dokonać oględzin po prostu, pomiarów i tak dalej. Obudowa jest otwarta. Podłączyłem zasilacz. Widać tutaj kontrolkę w tym miejscu. Jak próbujemy go włączyć, to niestety laptop się nie włączy, a kontrolka czasami sobie mignie w momencie próby włączenia. O, zobaczcie teraz, to się wydarzyło. Tak jakby dziś na jakiejś gałęzi zasilania było zwarcie. Proszę bardzo, znowu mignęła. Jak się przyłoży miernik do któregoś z kondensatorów na głównej linii zasilania, to na głównej linii zasilania mamy dziewiętnaście i pół wolta. Więc to nie jest zwarcie na głównej linii zasilania, to jest jakiś głębszy problem. Może być niewesoło, ale to zobaczymy zaraz. Zwróciłem uwagę na to, że nie ma kontrolki ładowania baterii, więc bateria nam się nie ładuje. Ja odepnę zasilacz, odepnę oczywiście główną baterię i myślę, że ją po prostu sobie wykręcimy, żeby nie mieć potem problemów. Ona nam tutaj w tym momencie jest niepotrzebna. To będzie chyba bodajże cztery wkręty. Mamy jeden, dwa, trzy i czwarty jest tutaj. Bateryjka chyba w dobrym stanie. Tutaj częstym problemem w tych laptopach jest uszkodzenie tej baterii głównej. Ona po prostu potrafi się czasami na, na wybrzuszyć i potrafi nawet wypchnąć tutaj touchpada z drugiej strony. Natomiast ta bateria chyba będzie ok. Tak wizualnie przynajmniej, sądząc. Dobrze. Myślę, że to jest moment, kiedy będziemy musieli chyba wyciągnąć płytę główną i dokonać takich ogólnych pomiarów. Ale zanim ją wyciągnę, posprawdzamy sobie wszystkie fazy w różnych gałęziach tutaj, na tej płycie. Miernik. Miernik, multimetr, zmieniamy tutaj zakres na pomiar rezystancji, niskiej rezystancji, ponieważ na dławikach często występują niskie rezystancje. Tu mamy powyżej, nie mamy czterdzieści ohmów. Tu mamy powyżej, zmieniam zakres. Tu mamy w kilo, megaomach nawet. Tu mamy około czterdziestu ohmów. Dobrze. Z powrotem zmieniam zakres na pomiar niskiego, niskiej rezystancji. Tu mamy jakiś dławik jedenaście, osiem, siedem. To może być zasilanie C P U. Może być to tak zrobione, że C P U jest zasilana jedną fazą. Jedna sprawa. Następna faza. Mamy siedem, sześć i pół ohma. Następna sześć, siedem, około siedmiu ohmów. To trzy fazy będą prawdopodobnie do zasilania C P U. Ta faza tutaj prawdopodobnie jest do zasilania ramu. Zaraz to sobie sprawdzę. Podłączę sobie sondę tutaj do masy, do pola masowego. Przyłożę sobie do tej fazy drugą sondę i zobaczmy. Wyciągnę RAM i powinno nam się tutaj zmienić, zmienić się ta wartość. Niestety się nie zmieniła. Dobrze, czyli to jest coś innego. To nie jest faza dla naszych slotów RAM. Mamy tutaj tą fazę, która nam wskazuje na kiloomy. Zmieniam zakres. Mamy bardzo wysoko. Wkładam pamięć. Spada nam, tak? Być może to jest RAM, ale nie jestem pewny. Raczej, raczej to nie jest RAM. Tu mamy jeszcze jedną fazę. Zobaczmy. To powinno być w kiloomach, a nawet w ohmach czasami. Przy ramie raczej ohmach. W kiloomach, jeżeli nie ma ramu. Dobrze, mamy dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt siedem ohmów, dwieście siedemdziesiąt. Wkładam RAM. Mamy dwieście dwadzieścia pięć ohmów. Wyciągam RAM. Mamy dwieście siedemdziesiąt prawie. Czyli tutaj mamy fazę dla naszych slotów RAM. To są D D R cztery, więc tutaj powinno występować napięcie jeden przecinek dwa wolta. I teraz tak, zastanawiam mnie ta faza. Ewentualnie ściągnę jakiś, jakiś dokument, jakiś board view bądź schemat do tej płyty głównej. Na razie tego nie robię. Robię to tak po prostu, że tak powiem kolokwialnie, z bomby. Tu będzie dławik prawdopodobnie dla wyjścia przetwornicy ładowania baterii. Zobaczmy. A nie, pudło tutaj. Też pudło.
Tutaj mamy, tutaj mamy wyjście. Nie, tu mamy pole masowe. Tu mamy to wyjście. Który to dławik? Może jest z drugiej strony. Może być z drugiej strony płyty głównej. Zaraz to obadamy. Dobrze. <clears throat> Ten dławik sprawdzałem, zdaje się. sześć i pół ohma. Tutaj około sześciu ohmów, pięć siedem. Tu około siedmiu było. To są dławiki, prawdopodobnie jeden z nich jest fazą dla C P U, drugi będzie dla mostka w C P U, a trzeci może być dla G P U, który też jest zintegrowany z procesorem. Natomiast te główne przetwornice plus pięć A L W mogą być tutaj, plus pięć i trzy trzy A L W, bądź ta tutaj może to być ta, ta właściwa główna przetwornica pięć lub trzy trzy. Ale to zobaczymy. Dobrze, na razie ja wyciągnę dysk twardy. Zobaczę też, czy znajdę dokumentację do tej platformy. Pokazałem Wam jeszcze jednej rzeczy. Nie pokazałem Wam napięć na <clears throat> tych głównych przetwornicach. Potem też można sobie stwierdzić, jeżeli nie mamy zwarcia na głównej linii zasilania, możemy sobie tutaj <clears throat> sprawdzić, gdzie mamy trzy trzy. Tu mamy piątkę, jak się okazuje, pięć jeden. Tu jak się okazuje, tam gdzie było niżej, jeśli chodzi o rezystancję, mamy trzy trzy wolta. I zasilanie układu S P I jest bardzo znikome, więc od razu sobie przełączę na pomiar rezystancji względem masy i zobaczymy, czy nie mamy tu przypadkiem zwarcia. Ja tu widzę, że ten układ S P I był ruszany. Ktoś tutaj chyba coś lutował, może wsad zmieniał. Dobrze, zobaczmy. Mamy jeden sześć ohma, jeden siedem. Zobaczcie, mamy zwarcie. Mam nadzieję, że to nie układ K B C, a co gorzej samym mostek w procesorze. Zaraz to sprawdzimy. Usunąłem wentylator, zdemontuję również chłodzenie i zrobimy delikatną próbę zwarciową. Zobaczymy, czy nam się mostek tutaj nie zagrzeje. Ale to jest A M D, więc tutaj <clears throat> również będzie zintegrowany układ grafiki, procesor i most w jednym układzie. Mimo wszystko robimy to, tą próbę zwarciową. Zobaczymy. Teraz uruchomię termowizję. Troszeczkę wyczyściłem jąderko układu. Lutujemy się w ósmą nogę układu S P I. Się w pole masowe, ale zobaczcie tutaj jeszcze. Tutaj ktoś trenował. Tutaj ktoś trenował lutowanie. Układ S P I był ruszany. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Lutuje się takim grubszym przewodem. Chwilowo tylko oczywiście. W ósmą nogę układu.
Cyk. I tu się wepniemy zasilaniem. Ustawimy zasilanie na poziomie półtorej wolta może, a prąd ustawię na około jednego ampera. I zobaczymy, czy nam jąderko układu nie zacznie się tutaj zagrzewać. Zobaczcie tu na termowizję. Włączam linię i proszę, róg samego jądra się nam zagrzewa. Wyłączyłem, włączyłem, wyłączyłem, włączyłem. Także problem mamy w samym procesorze. Już pozostaje mi wylutować się tutaj z tej ósmej nogi. No i skręcić laptopa, niestety. Procesor jest dosyć drogi, około trzysta pięćdziesiąt złotych, używany na Ali, AliExpressie. Jakiś sprzęt z wylutu. Ja takich z wylutu tych układów nie stosuję, chyba że mam taką płytę. Mógłbym wtedy zaryzykować i zamontować takie, taki układ tutaj na tej płycie. Natomiast w tym przypadku tego nie będę robił. Nie będę zamawiał od Chińczyków używanych układów. Ja tego niestety nie robię i myślę, że dobrze robię. Niektórzy to zamawiają, potem się denerwują, że coś nie działa, albo w ogóle nie działa taki chip, albo też już wcześniej był uszkodzony, więc co? Skręcamy go. No i cóż, laptop skręcony. I podsumowując, uszkodzony jest procesor, struktura procesora. Wymiana takiego procesora raczej się nie kalkuluje, ale gdybyśmy mieli dawcę, yy, mógłbym to ogarnąć. To nie jest trudny procesor do osadzenia. Trzeba mieć po prostu takiego, tak jak powiedziałem, pacjenta, który służyłby właśnie za tego dawcę. Oprócz tego może być coś jeszcze uszkodzone. Jak widzieliście, płyta główna była, była tam gdzieś przesmażona w rejonie układu zasilania czy ładowania. Ktoś coś na nim już tutaj robił. Oprogramowanie płyty, cóż, oprogramowanie to nie problem, ponieważ tutaj nie ma żadnego M regionu. To jest procesor firmy A M D, więc w tych procesorach nie ma tego słynnego intelowskiego M regionu. Z tym bym sobie też dał radę. No cóż, trudno. Na razie klient odmówił naprawy, ponieważ płytę można dziś dostać za około siedemset osiemset złotych, prawdopodobnie. Ale nie wiem, czy się będzie decydował na taki ruch. Z mojej strony to wszystko. Dzięki. Cześć, trzymajcie się i subujcie, jak się kanał podoba. Hejka.